Cześć wszystkim, z tej strony Ariel. Ej, witam was dzisiaj w kolejnej środowej aktualizacji, co zostało dodane do naszej ukochanej końskiej gierki. Przepraszam, powinnam powiedzieć, co zostało odnowione. Ponieważ zostały odnowione konie czystej krwi arabskiej. No, zdecydowanie jest to jedna z moich ulubionych ras. Ym, są to nowe Araby i tak, y, są one trzeciej generacji. Jeden, y, są dostępne na farmie Złota Sroka standardowo jeden przez jakiś czas w Forcie Pinta. dziewięćset pięćdziesiąt starcoinsów od siódmego poziomu w Forcie Pinta od pierwszego. Ym, są wszystkie kolory, jak już mówiłam lub nie mówiłam. Ym, no i to jest coś opisane tam, wiadomo, o Arabach i w ogóle, ale to myślę, że nie ma sensu czytać. Są nowe kantary yy, i one mają uwiąz i te kantary są tylko dostępne dla koni czystej krwi arabskiej i niestety uwiązu nie można odpinać. Ym, jest więcej naz-, y, nazw dla koni. Mamy w sumie aż dwieście tysięcy unikalnych kombinacji nazw. Dziwię się, że im się chciało to liczyć. <laughs> Ulepszenie magicznego, mm, magicznego umaszczenia, poprawić przełącznik magicznego umaszczenia. Naciśnij H, by y, bez problemu przełączyć się pomiędzy magicznym i zwykłym umaszczeniem swojego konia. Y, a co za tydzień? Y, nasz kochany niebieski przyjaciel potrzebuje twojej pomocy. Ruszaj ocalić Fripa razem z jeźdźcami dusz i przyjaciół. Czyli będzie fabuła. Słuchajcie, fabuła. No, jestem bardzo zachwycona tą aktualizacją, co będzie za tydzień. A, ale ja nie narzekam, na pewno sobie coś kupimy. Um, więc tak, myślę, że pojedziemy sobie najpierw do tego e, na far Forcie Pinta i ja się spodziewam, jaki będzie w Forcie Pinta. E, nie będzie to raczej za ładny, chociaż e, bo podejrzewam, że to będzie taki, um, nie wiem jak to ocenić. Więc ja już właśnie tutaj jestem i nie, to jest karusek. Okej, szczerze powiem wam, że jestem chyba jeden z pierwszych graczy, którzy weszli, bo przed chwilą jeszcze nie było tej aktualizacji, a przynajmniej na stronie. E, no i to jest karusek. O Jezu, widzowie, o, ojej, ej, jak one są śliczne. Ej, pie-, patrzcie, Jezu. O, ojej, widzieliście to? O, patrzcie, on też jest karta, takie, o, bestie. Ej, ej, ładny jest, szczerze, bardzo mi się podoba. Ogólnie powiem wam, że jeśli chodzi, to może nie tak ostrzej, ale będę bardziej się patrzyła na animacje, jak te konie się ruszają, jak one wyglądają, bo kurczę, um, mam do czynienia z Arabami i głównie jeżdżę na Arabach i też, um, można powiedzieć... I ogólnie bardzo dużo spędzam czasu z takimi dwoma Arabami i po prostu będę troszeczkę ostrzej na to patrzyła, ale myślę, że nie ma tragedii. Póki co to powiem, ten, że ten koń naprawdę jest prześliczny. Bardzo się Star Stable postarało. No kurczę, patrzcie te chrapki. A te oczy, one są tak... O Jezu, bo właśnie Araby mają takie charakterystyczne te oczy, jakby to można tak powiedzieć, Jezu, mm, wypuchłe? Tak to można powiedzieć? No i mają te piękne swoje uszy, ojeju. No i oczywiście ten charakterystyczny u Arabów chudy pyszczek. No powiem wam, że są na bardzo fajne. Tutaj widać troszeczkę żeberka.
No, są one bardzo ładnie. O, tutaj może przejście pomiędzy ogonem nie jest takie fajne, no ale musimy pamiętać, że to jest gra. Ale powiem wam szczerze, że póki co bardzo pięknie one się prezentują. No, animacje jeszcze pięknie. <gasps> Wy to widzieliście? Jezu, po tylu latach Star Stable wreszcie zrobiło w pełni ruszającą się grzywę, a nie, że jakiś element został. Patrzcie, teraz chyba będzie... O, widzieliście? W pełni się ruszała, a nie tylko kawałek grzywy. O, on jeszcze tak ogonek podnosi! Ojeju. E, wiem, że mają też chyba dodatkową fryzurę. O, on ma odmiankę. Ej, ma odmiankę. Sta e, <laughs> ma, ma odmiankę. No i mają, mają takie piękne brązowe oczka, ale to jest standard. I teraz farma Goldspurów. E, Goldspurów, przepraszam, do angielskiego się... Mm, przepraszam, ale wolę mówić e, niż farma Złota Ostroga Goldspur. Um, to chyba będzie sensownie do Jarlaheim pojechać. No szczerze, karusek to taki troszeczkę nie jakoś mi się podoba to słonie, tak jak ten kar taki trochę zrobiony. No ale powiem, że ładne są te arabki. E, gdzie jeden? E, mi się tam szczerze one bardzo podobają. Ja powiem wam, że widziałam różne opinie na temat tych Arabów, ale myślę, że ja należę do raczej tych opinii pozytywnych. Bardzo wyczekiwałam na te konie, gdy zobaczyłam pierwszy spoiler, że mają odnowić Araby. Um, tam, no przyznam się, pooglądałam sobie troszeczkę tych spoilerików, ale wiadomo, Star Stable czasem coś zmienia, więc może coś odnowili. No i kurczę, powiem wam, że, że jestem bardzo podjarana. Też jak byłam na farmie Złota Ostroga, to widziałam, że tam właśnie taką stajnię dobudowali. Teraz kurczę, gdzie się jedzie. E, tam się jedzie, nie tutaj. E, I no mi konie bardzo się podobały osobiście. Zobaczyłam, no starałam sobie nie patrzeć bardziej się na spoilery animacji. Troszeczkę tam coś pooglądałam, ale szczerze wam powiem, że poza zatrzymaniem to już niczego nie pamiętam. E, jeszcze dodatkową animacją i dębowaniem. No to, to, to wiem, bo mają właśnie dodatkową animację. Więc jedziemy. Więc... Okej, one tutaj są. Słuchajcie, ja muszę sprawdzić, czy ja nie mam te teraz lekcji. Ale... Ja myślę, że nie mam. I tutaj jesteśmy. Okej, mogłam cofnąć te słowa, że jestem jeden z pierwszych. Okej, zobaczmy sobie siwka, bo tutaj widzę, że jest siwek. No, ja powiem wam, że na pewno kupuję siwka, bo u mnie w stajni jest jeden taki Arab, którego po prostu wręcz kocham, bez niego nie przeżyję, jest on siwy. Jest on siwy, ja po prostu bez niego nie przeżyję, co nie? No piękny on jest, śliczny. Ja myślę, że sobie zejdziemy z konia. Um, <laughs> no, szczerze myślałam, powiedziałam, że będzie siwy i myślałam szczerze, że on będzie tak jak na przykład siwe Andaluzy, że są po prostu tak namazane. A tutaj powiem wam szczerze, że są bardzo postarane. Jezu, ten ogon, patrzcie, taki włosek do włoska. No bardzo ma, to jest bardziej taka srebrna maść, bym powiedziała. Znaczy nie ma takiej, ma tutaj te takie włosek do włoska i patrzcie, tutaj mają nawet kasztanki, widzicie?
Mają kasztaneczki, o wow, ej, jestem za... I to jeszcze kremowe kasztany, no, yy, kremowe kopyciora. No taki ładny, ma bardzo piękne niebieskie oczko, Jezu. I ma tutaj różowe chrapki wewnątrz. No bardzo mi się podoba. Dalej jedziemy, dalej yy, mamy kasztana. Mm, kasztan mi się podoba. O! On ma y, tą taką, jak to się nazywa, Jezu, nie pamiętam jak się nazywa taka odmianka, że jest takie przejście. Jezu, tusz, y, tusz, nie tusz, um, to czym się, pi- co y, się maczało pióro w tym, Jezu, nie pamiętam teraz. Ale bardzo mi się podoba, ojeju, widzicie, i tutaj ma taki kawałek. Ej, patrzcie, jak Star Stable się postarało, totalnie. To jest to przejście takie. Ej, Star Stable się bardzo postarało. Myślę, że no naprawdę. O, widzieliście, co on zrobił chrapami? Tak nim potrząsnął. O jacie, ej. Mm, Myślę, że będę tutaj bardzo dużo gadała na temat tych arabów, więc możecie przejść do animacji, tak? <laughs> No ale prześliczne one są. O jacie, ej. Pięknie jeszcze to przejść na grzywie. Jest takie ombre? Jezu, nie pamiętam, jak to się nazywa. No tutaj, o, on ma tutaj delikatne takie jabłuszka. Wow. Nie no, szczerze te nogi mi się też bardzo podobają. No patrzcie, to jest taki, jak się przyjrzycie, to to jest taki włosy do wło... O Jezu, jakie te kopyta są śliczne! Wy to widzicie, te kopytka? Star Stable, oh my god. Ogonek też prześliczny. Wow, tutaj też się postarali. <laughs> Nie no, ale śliczny jest ten Arab, serio. Piękny on jest. Dobra, przejdźmy do kolejnego i tutaj mamy Gniadocha. Jak ja zobaczyłam Gniadocha, byłam jego prześliczną. Prześliczną, Jezu. <laughs> Przefantastyczną! Znaczy, Gniadek jest prześliczny, a ja byłam jego wielką fanką, okej? Nie, nie pytać. <laughs> Serio, tak mi on się podobał. No patrzcie na to, jak on robi tymi chrupkami. No odmianka jest, powiem wam szczerze, że bardzo się postarali. No jak to wszystko na siebie nachodzi. Tutaj, o Jezu, jak to wszystko pięknie jest wycieniowane. O wow. I no znowu te kopyta się powtarzają. O jeciu. No to wiem. Dalej mamy jabłkowitego. Ja myślę, że on się jakoś nie podobał zbytnio. No tutaj na żywo trochę lepiej wygląda, ale szczerze jakoś mi się on super raźnie nie podoba. No nie jest taki zły, ale kurczę, kurczę, no. No mógł być lepszy, no szczerze mógł być lepszy. Dalej mamy Izabelowatego. No Izabelek, jak Izabelek, Star Stable po prostu na, na, ewidentnie kocha Izabelki, bo zawsze one są po prostu... No, bardzo jest ten ładny Izabelek. Szczerze, um, Bardzo ładnie ma jakby zrobiony. Patrzcie, tutaj jest tak troszeczkę bardzo dobrze, tak naturalnie zrobiona ta odmiana na nodze. Piękne one są po prostu. Tutaj ma taką strzałeczkę. No, no ładny jest. I ostatni, ten, który mi się kompletnie nie podobał, jest to nie znam tej maści. O, one są w ogóle odporne na zimno, co spoko. O, chodź osioł. Osioł, chodź. Um, szczerze, on mi się jakoś właśnie nie podoba, bo przez te żeberka tak to miałoby być spoko, ale trochę te żebra tak za bardzo mu widać, chociaż na żywo nie jest taki zły. I patrzcie, tutaj taki włosek po włosku. Myślałam, że on będzie w Forcie Pinta, ale nie. No i znowu się powtarzają kasztany. Szczerze, bardzo mi się podoba. W sensie, nie bardzo mi się podoba, ale... Jezu, słowa mi uciekają. Ale, mm, no nie, myślę, że nie jestem jakoś jego wielką fanką. I zaraz wracamy na konia, bo ja na pewno któregoś kupuję. I kurczę, muszę zdecydować, mm, bo mi starczy na tylko trzy araby. Wiem, że jeszcze w aplikacji ma być taki siwy, piękny freczka, więc na pewno sobie zostawiam tysiąc. Um, no to na pewno lecimy z siwym i chcę zobaczyć te nowe imiona. O, wow. Ej, widzicie to? O, wow. Mamy tutaj um, Amper. O, tego nie było. No i mamy tutaj też te pojedyncze literki. A się tam już troszeczkę tym pobawiłam. Myślę, że na live widzieliście, jak się troszeczkę z tym pobawiłam. Kupowałam konia i... O, o Jezu, tutaj, tutaj chciałam standardowe imię, które zostało tak przydomione, można powiedzieć, koń w mojej, w tej stajni, do której ja chodzę. Um, on tak się nie nazywa, ale ma takie jakby to można przydomek Silver. Y, Silver i... i musi być Silver, no kurczę, no szkoda, że nie da się na przykład tylko jednego. Że można to jakby puste zostawić. Um, silver, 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 silver. Um, no kurczę, teraz będzie trudno znaleźć coś. Silver early, <laughs> silver. Um, kurczę, no bo chciałam być taki pusty, żeby było samo silver. Ale kurczę, widzę, że czegoś takiego nie ma. On mi się kojarzy z marchewką. Mówię, jeść marchewki. Kurczę, no chciałam tylko puste! <laughs> Nie ma! A tutaj nie było przecież jakiejś jednej literki jeszcze. Dobra, to wezmę horse. Takiemu, te, takiego też mam tego starego siwego araba. Silver... Um, Silver Ray. O! Ej, niezłe. Silver Ray. Ładnie brzmi według mnie. I kupujemy. O wow. Okej, powodzenia z nowym koniem. I teraz muszę się zdecydować pomiędzy gniadem a kasztanowatym. Serio, albo Izabelowatym, też jest śliczne. Ale kurczę, no gniady chyba, gniady chyba wymiata. Gniady chyba bardziej wymiata, chociaż kasztanowaty też jest ładny.
Kurczę, i teraz jest trudny wybór. Kurczaki, no. Kurczę, no chyba jednak, jednak chyba kupuję gniadocha. No. Leci gniado. No bo kurczę, tamten taki kasztanowaty. I teraz szukam, o, bo widziałam to imię na, na TikToku. W ogóle serdecznie was zapraszam na mojego TikToka. Nazwę macie w opisie, czy tam link, Jezu, nie wiem. Chyba dam, nie wiem, zawsze zapominam. Uno, jest Uno. <laughs> I kupujemy drugiego Araba. No jak mówiłam, tysiąc sobie zostawiam na, na tego Arabka, co będzie w tym, w, w aplikacji. Ale to jeszcze nie koniec, ponieważ zostały, jak mówiłam, dodane te nowe e, kantarki dla Arabów. Tych nowych Arabów. I te Araby jeszcze mogą nosić te ogłowie dla fryzów i dla Marwari. I są tutaj trzy rodzaje. Okej, myślę, że, że to sobie przymierzymy na, na Arabię. Szczerze myślałam, że one będą droższe, ale kosztują dziewięćdziesiąt star pointsów. Jakby to i tak jest drogo, to trzeba pamiętać, że to jest specjalny y, halterek dla naszych podopiecznych. Lecimy. Chodzimy do stajni. O Jezu, jak ja się cieszę. Nawet nie wiecie, jak ja się cieszę. Um, więc, um, dobra, knapstrupy się. Tutaj teraz jest miejsce dla Arabów. Kurczę, mamy jednego. Mamy jednego. Teraz szukamy siwa. Tu mamy siwego. O, patrz! One są obok siebie! O Jezu, jakie to jest słodkie! O, patrzcie, one są obok siebie, bo jak mówiłam, mam tego starego Araba. Okej. Jeszcze powiem wam, że jak mówiłam, poza dodatkową animacją, dębowaniem i zatrzymaniem, to ja niczego już nie pamiętam z tych animacji. Um, więc lecimy. Um, czekaj, sobie jeszcze ustawię. I dziadzie, tutaj jest miejsce na ostatniego Andaluza. I okej, przywitajmy się ze Silverkiem. O, wow, cześć śliczny, o Jezu. <gasps> Ojeju, widzicie tą animację głaskania? O jać, ojeju. <laughs> Ej, śliczne one są, piękne. No wow, a teraz chodźmy do Gniadocha, <clears throat> do Uno. <clears throat> O wow, nie no, ty jesteś serio, bo my też tak się postarali nad tymi końmi, że to po prostu masakra. Um, o, on ma już tutaj pręgę, a to ja tego nie zauważyłam. Ja po prostu ogólnie uwielbiam. Trochę z tym ogonem coś się psuje, ale to tylko ogonek. No ale jednak Sarsego chyba nigdy nie robiło takich koni, co tak podnoszą aż tak wysoko do góry. <clears throat> No, no i co, idziemy na Silvera.
Ja sobie chyba kupię wszystkie te halterki. Więc wchodzimy oczywiście na dzikiego konia, nie patrzę na animację. Jeszcze sobie kupmy tego haltera. Halterka. Ładne, ładne, e. Dobra, myślę, że kupuję na pewno biały i um, myślę, że ten kupię i raczej nie będę już kupowała tego, bo to jest taki brązowy. To sobie kupię jeszcze. Okej. I ja patrzę od góry i idziemy bez... Okej, już jestem i no, tak się one prezentują, ten siwy. No bardzo mi się on podoba. I myślę, że przechodzimy już sobie do stępa. O, wow, o wow, okej, Star Stable. To mi się podoba. Inne animacje po tylu latach. Okej. Um, to chyba nie, nie, to nie jest raczej psucie. To nie, to nie jest popsute. Nie jest popsute. Ja uważam, że to nie jest popsute. No powiem wam szczerze, że bardzo fajnie oni idą takim spokojnym, wyluzowanym stępem. Tak właśnie idą Arabki, przynajmniej z mojego doświadczenia. Mają taki spokojny, wyluzowany stęp, wolniutki. Łepek do dołu. No szczerze powiem wam, że póki co zapowiada się to dość realistycznie. Mm, ale jednak te, kładą te kopyta mocno, no tak robią Arabki. A no szczerze powiem wam, że póki co pierwsze wrażenie, jeśli chodzi o stęp, no dobrze idzie, dobrze idzie Star Stable, trzymać tak dalej. No bardzo one ładnie idą, w ogóle jak ta klatka piersiowa im się rusza. Wow, oh my god, Star Stable, postępy robicie, widzę. Przechodzimy do kłus. <gasps> Oh my god, jakie to jest realistyczne. To jest naprawdę realistyczne i to się nie psuje. To się nie upsuje, a to jest realistyczne. Jeszcze ta klatka piersiowa. A, kocham Star Stable was. Za to wszystko, za te Araby. Jezu, jakie to jest śliczne. Po tylu latach doda dodali porządne konie i tak żywa się jeszcze rusza. Oh my god. Oh my god. Śliczne one są. Ej. A bardzo dobrze. Um, bardzo dobrze, że tak postarali, no bo kurczę, patrzcie, nic tutaj się nie psuje z teksturą. Klatka piersiowa super chodzi. Araby mega realistycznie chodzą tutaj. No bo właśnie te arabki, jak mówiłam, chodzą, no mają ten taki charakterystyczny kus, że ta głowa bardziej jest tak, że bardziej próbują tą głowę wyciągać i, i kurczę idą takim właśnie kusem dziwnym. No, no myślę, no i ten ogonek podniesiony do góry, no oczywiście standard u Arabów. Ja szczerze nigdy nie miałam przyjemności zobaczyć Araba, który ma ogon podniesiony do góry. No i przechodzimy do galopu, w sensie kantera. Okej.
Dobra, Star Stable, jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona. To Star Stable, czegoś takiego nie widziałam od bardzo dawna. No słuchajcie, bardzo realistycznie idą. Araby właśnie w galopie, z mojego doświadczenia, biorą tak łepek do góry, no idą takim spokojnym, wyluzowanym. Star Stable, jestem naprawdę miło zaskoczona. To jest Star Stable coś nowego. Okej. No więc myślę, że przechodzimy sobie do tego chyba szybszego, no. Przecież nie wiem, co mówić, jest taki troszeczkę wyciągnięty, ten taki spokojny. No i co jest bardzo charakterystyczne u, u Arabów, oczywiście machają swoim łebkiem. Ej, przechodzimy szybciej. Um. O wow. No tutaj się już dzieje, jest naprawdę fajnie, ta grzywa super powiewa. Ogon tak samo, no o grzywce oczywiście nie zapomnę. Bardzo dobrze chodzą, ta klatka, sup-, yy, <clears throat> klatka piersiowa super się rusza. No, machają tym łbem, no to, Jezu. Nie, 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 nie patrzymy na zatrzymanie, nie, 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 nie patrzymy. Szczerze, no, bardzo super idą. Um, nie wiem, nie dodać, nic ująć, tekstura się nie psuje. Um, bardzo dobrze, wolno tak podnoszą te nogi. Um, no i te uszy cofają tak do tyłu. Myślę, że sobie przechodzimy teraz do cwału. No cwał myślę, że taki bardziej standardowy Star Stable, no ale to jest, jest jedna różnica w Star Stable ten, y, ty, tak gwałtownie nie zabierają tych nóg. Znaczy to nie jest gwałtownie, no kurczę. Po prostu, <laughs> po prostu w Star Stable nie ma raczej tak konie nie machają tymi nogami. No więc myślę, że sobie zobaczymy skok. Wow, o wow, widzicie ten zad, jak on tak podnosi do góry, wypina. O wow, no to mi się podoba. Ja chcę sprawdzić buga. Ale kurczę, nie da się nim skręcać w skoku. Teraz do szybszego. No tutaj jest bardzo fajnie, mi się to podoba. Bardzo fajnie. No tak, tak mają Araby. No tak dziwnie, one tak skaczą dwa metry po prostu, to jest coś takiego. Mają kawaletti czterdzieści centymetrów, skaczą jakby normalnie to były dwa metry. <laughs> No i tak się wyciągają. O, mm. Um, Okej. No ale wyciągają się, to jest u nich charakterystyczne. No ładnie ten łeb tak kładą. No super to jest, powiem wam szczerze. A myślę, że sobie przejdziemy z A w cwale. W cwale taki sam. No kurczę, bardzo fajnie ogólnie. Tak żywa też ta spada, to, to wreszcie po tylu latach.
No, bardzo fajnie ogólnie. Dobra. Myślę, że czegoś takiego dawnego nie wiedziałam. Teraz zatrzymanie. No jak mówiłam, ja wiedziałam to zatrzymanie. Jestem wielką fanką tego zatrzymania. W ogóle to zauważyłam, że Star Stable wreszcie kopiuje animacji. Ale wy to widzicie w ogóle jakie... Nie, nie, nie no, kocham to yy, zatrzymanie. Ale po tylu latach wreszcie Star Stable nie kopiuje animacji. Jezu, jakie to jest śliczne. I one jeszcze tak później dreptają. Dobra, cofanie. No to cofanie raczej takie standardowe. Tutaj nic bez wrażenia, standardowe. I dębowanie. Ja wiem, jakie będzie dębowanie. Śliczne, Jezu. Kocham to dębowanie. Patrzcie na to, jeju. Ja po prostu kocham konie, które tak dębują. No przecież to nie jest śliczne. <laughs> O, wow. Piękne są te konie. Naprawdę. Nigdy tak... Ostatnim razem, kiedy tak się zachwycałam końmi w Star Stable, to jak było dzikie jorwiskie dodali. I jeszcze... Yy, I ogólnie bardzo mało razy się tak zachwycałam końmi. A jak ja się tak bardzo zachwycam końmi, to znaczy, że konie są bardzo dobrze i bardzo realistycznie zrobione. No ale śliczne jest to dębowanie. Wow, dobra. I teraz co jeszcze? Um, spacja. Wiem. I tutaj tak, mają takie dłuższe to dębowanie. O Jezu, oni tak jeszcze do przodu podreptali. O wow. O Jezu, ej, bardzo mi się to podoba. No słuchajcie, Star Stable. Okej. I teraz jeszcze sobie wyłączymy już tą opcję dzikiego konia i chcę, e, chcę sprawdzić, um, um, chcę sprawdzić um, to, jak wygląda ta wodza. O, tutaj troszeczkę coś się zepsuło, ale jeju, jakie to jest śliczne. O wow. Przepięknie to wygląda. To są właśnie takie specjalne kantary, które się zakłada Arabom na, na ten, na pokazy. To są właśnie specjalne, więc ja się nie dziwię, że Star Stable to dało tylko dla Arabów. No ale powiem wam szczerze, że jestem wielką fanką tego. A jak wsiądziemy na konia? O, i nasza postać to trzyma! O wow, okej. I teraz e, sobie pojedziemy... Pojedziemy zobaczyć fryzury, bo wiem, że jest jakaś jedna specjalna dla nich. <clears throat> Nie pamiętam, to było coś chyba w stylu siateczki, czy czegoś takiego, tam warkoczyków. Tak mi się wydaje. Nie, ja tak błagam, Star Stable, dodajcie siateczkę, okej? Dodajcie siateczkę dla koni. Siateczka to jest jakby coś takiego, że to są takie warkoczyki z tego, się, nie wiem, jak to wytłumaczyć, okej? Ja nie, ja w ogóle nie potrafię tłumaczyć. No starzy, po prostu Star Stable się bardzo postarało. Nie, serio, nie skopiowało animacji. Um, nic się nie rozmazywało, przynajmniej ja niczego takiego nie zauważyłam.
No, wow. Po prostu wow. Może jak kiedyś doładuję Starcoinsy, to y, kupię sobie jeszcze każdego kasztana. Bo jestem jego wielką fanką. Kurczę, tutaj ludzie są na tych jabłkowitych, ale mi się one nie podobają. Um, nie! Nie ma dodatkowej fryzury, kurczę, miała być. O Jezu. W wybielaczu ona jest. Bo jedne konie mają zastosowany wybielacz na grzywie. No nie, no brzydkie to jest. O kurczę, miała być dodatkowa fryzura. Bo widziałam. Ale kurczę, nie ma tej dodatkowej fryzury. C C C Creation nieładnie tak, nieładnie. <laughs> Dajesz fałszywe. No ale bardzo mi się one podobają. Szczerze nie wiem, napiszcie w ogóle w komentarzu, co sądzicie o tych Arabach, bo wiem, że niektórym się podobają, niektórym nie, są różne podzielone decyzje. Eee... Nie wiem w sumie, co jeszcze dodać, co odjąć. No kurczę, są po prostu prześliczne. No. Um, nie. dwadzieścia pięć starcoinsów! Kupujemy, nie no, żartuję. No ale kurczę, no naprawdę są one ślicznie zrobione. Um, nie wiem trochę, co tutaj się z wodzami zadziało, czemu one są takie luźne. Um, to teraz zauważyłam, czy to coś się popsuło, bo... Um, Star Stable? Star Stable, ja może cofnę te słowa, może... E, przepraszam, przerwało mi. No ale kurczę... Kurczę, powiem wam, że nie, no są super zrobione, no ale jak mówiłam, no... Te wodze troszeczkę są za luźno puszczone. Jak tutaj coś się psuje, ale myślę, że, że to można wybaczyć już. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę. I co, ja się już będę żegnać. Do zobaczenia, cześć, pa pa, pa pa.